Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Skoniu. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Samoloty War Thundera od A do Z i dzisiaj lecimy Henkiem sto dwanaście B zero i on się różni od naszego poprzedniego uczestnika tym, że posiada dwa działka M G F F zamontowane w skrzydłach. A więc powinien być dwa razy lepszy, prawda? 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 Otóż nie. Jest to po prostu jeden wielki kawałek szmelcu. Na jego B R-ze nie jest szybszy od niczego. Powtarzam, od niczego. Nic na jego B R-ze, który wynosi dwa trzy, nie jest od niego wolniejsze, albo chociaż nie ma porównywalnej prędkości. Jego wynosi około pięciuset na godzinę, zaś, y, prędkość wszystkich innych się waha od pięciuset sześćdziesięciu do sześciuset pięćdziesięciu w przypadku na przykład Tajfuna brytyjskiego. Więc może się chociaż bardzo dobrze kręci. Kolejny błąd! Nie będzie się dobrze kręcił, kręci się jak kobyłka, chociaż nie jest jeszcze aż tak źle. Mo-, wiem, to się może trochę kłóci, ale jak na upartego coś możecie im próbować zrobić. Ale jednak w konfrontacji ze Spitfire'em, tudzież radzieckimi Jakami, raczej przegracie. No to może chociaż jego uzbrojenie, te dwa działka, co prawda tylko sto dwadzieścia amunicji, ale to jednak dwa działka, to, to musi być bardzo dobre, prawda? Kolejny błąd! Te działka są co prawda dwa, ale Gaijin w przepływie swej niespotykanej mądrości w dziedzinie ustalania battle ratingów zapomniał zaaplikować im jakikolwiek damage model, więc jest już bardziej prawdopodobne, że ustrzelicie kogoś za pomocą siódemek niż tych dwudziestek. Może trochę przesadzam, ale naprawdę mocy w tych działkach nie czuć żadnej. Co do wspinania, jak widzicie, jest tak lujowe jak tylko może być, dwieście pięćdziesiąt przy kącie piętnastu stopni i właściwie nie bardzo co lecimy do góry. Tak więc trzeba lecieć gdzieś wow, wow, daleko, da, daleko, daleko od przeciwnika jak tylko może być. Poczekać gdzieś tak, no nie wiem, do ósmej minuty bitwy, siódmej. W zależności od przeciwnika, to akurat jesteśmy z aliantami, więc podejrzewam nawet około piątej minuty już wszyscy poschodzą w dół. No ale zobaczymy, jak to będzie. I dolecieć na bitwę dopiero jak już wszyscy, wszyscy będą niziutko, bo inaczej nie macie nad tymi nic, żadnej, przepraszam, żadnej przewagi. I tu w sumie dochodzimy do jednego z niewielkich plusów tego samolotu, mianowicie nurkuje całkiem nieźle. Pomijając to, że ma silnik z gaźnikiem, co dla mnie jest dużą wadą w przypadku nurkowania. No ale chociaż wytrzymuje całkiem sporą prędkość, więc okej, jest to jakaś zaleta. Manewrowość w pionie akceptowalna, aczkolwiek na pewno nie jest to jakiś wielki plus.
Hmm, co jeszcze? Pooglądajmy sobie kabinę, jako że i tak lecimy w chmurach, nie masz żadnego widoku, to obejrzyjmy sobie kabinę. O, jak tu pięknie pedały chodzą, ta dźwignia, bogactwo zegarów, jak to w każdym niemieckim samolocie po prostu. Mamy zegar od tego, od tego, od tamtego, od siamego. Niestety wskaźnika wznoszenia nie ma, a bardzo by się przydał swoją drogą. Ale i tak nie można narzekać, jest dużo, dużo lepiej niż w radzieckich samolotach. Cała masa pokręteł różnych, och tak. Nie mam pojęcia, czy to jest historyczne odwzorowanie, prawdopodobnie nie. Ale dobra. Hmm. Jego potencjalni przeciwnicy, tak jak już mówiłem, brytyjski Typhoon, który weźmie go na prędkość jak tylko chce. Oprócz tego Spitfire, który weźmie go i na prędkość, i na zwrotność, i w sumie na uzbrojenie, bo brytyjskie Hispanki są o niebo, o niebo po prostu lepsze od tych niemieckich M G F F. Cóż jeszcze? U Rosjan jak jeden B, jak siedem B, Łagi trójki, Migi trzecie, a do tego również te I trzysta jeden, który obecnie jest event. Wszystko, powtarzam, wszystko jest od niego lepsze. Jeśli macie niebywałego farta, może traficie na Iła dwójkę i coś ugracie. Ja się będę właśnie wbrew wszelkim przeciwnościom starał cokolwiek zestrzelić. Tu widzę T B F a. Hmm, to w sumie przeciwnik dla mnie. Dobrze, zajmijmy się nim na szybciuteńką. O, mam tu jeszcze innego chętnego. Dwa T B F-y! Jezus kochany, dlaczego? Co się stało? Ależ matchmaking jest dzisiaj dla mnie łaskawy. Normalnie kocha mnie jak nasi wschodni sąsiedzi wódkę. Dobrze. Musimy... O, tak. Pali się, ale nie ode mnie. Chybiłem. Jestem słaby. O, Focke-Wulf A. Ciekawe, A jeden. Uf, A jeden, już myślałem, że... O, taki standardowy Team Comp, M C dwieście dwa, lepsze pod każdym... Jezus, trzeci T B F! Co ich tu tak naćpało? Hmm. Nie wiem, nie wiem. Spitfire, to mi się nie podoba, ale nic, nic. Ja chcę mieć jakiegoś fraga. I nurkujemy po T B F-a. Tak jak mówiłem. Prędkość w nurkowaniu. Nie, może lepiej to nie. Nie. Jak już powiedziałem A, to powiem i B. Trudno, najwyżej mnie ten Spitfire zabije. Pakiet losty mi szaleją. Co to będzie, co to będzie? Gdzie jest ten T B F? Gdzie on kurna jest? Czemu Spitfire jest tak blisko mnie? Jestem idiotą! M C dwieście dwa, ratuj mnie proszę! Szybko, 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 szybko. Oddalam się od Spitfire'a.
Przyznam, że jest to dla mnie dosyć dziwne. Jest to nawet bardzo dziwne. Dziękuję ci, M C dwa, jesteś moim bohaterem. A teraz wracajmy na górę. Hmm. Cóż można, y, jeszcze powiedzieć o jego przeciwnikach? U Amerykanów, jak widać, T B F-y, a także, y, P trzydzieści sześć, P czterysta, Korsarze. Korsarz, który też weźmie na prędkość. No, jeżeli chodzi o kręcenie się, to możecie sobie poradzić. Dobrze. Wykorzystajmy naszą energię, przewagę energii nad Spitfire'em. I teraz... Nie w tą stronę, Skoniu się obracaj! Jezusie, dobrze, odpuścić. Odejście na drugi krąg, odejście na drugi krąg. Szybko, szybko. Dobrze, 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 dobrze. O, manewrowość w pionie to nie najgorsza. W ogóle nie wiem, czemu się krę... Trafiłem, trafiłem go! Jest dobrze, jest dobrze. A teraz troszkę odzyskajmy energii. O, dobrze, dobrze. Silnik z gaźnikiem, nie! Zaskocz! Zas... Dobrze, dobrze, dobrze. Na szczęście Spitfire też ma silnik z gaźnikiem. O, i musi jeszcze Wolfa unikać. I czy został krytycznie uszkodzony? Tak, ale nie przeze mnie. Może będzie kolejny bardzo uczciwy i w zupełności przeze mnie zapracowany frag w tej serii. Jest to bardzo prawdopodobne. Albo i nie. Hmm. Chodź tu, Spitfire'rze, chodź, chodź. Chodź do mojego Heniusia, chodź. Chodź, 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 chodź. Ja nie gryzę. Naprawdę. Nawet nie żartuję w tym momencie. Chodź tu. Nie! Czemu miałem ścinkę? Dlaczego miałem ścinkę i go nie zestrzeliłem? Dlaczego? Niech mi to ktoś wytłumaczy. Dlaczego akurat w tym momencie? Wszyscy są przeciwko mnie. Nawet mój komputer. Dobrze. Hammerhead. I lecimy na Spita, który jak widać jest pancerny. Yeah! Asysta! To i tak więcej niż się spodziewałem ugrać na tym samolocie. O, kolejny Spitfire. Hmm, another typical American and Brit team. Dobrze, wracając do jego, do przeciwników. U Brytoli powiedziałem, u Amerykan powiedziałem, u Rosjan również powiedziałem. W sumie <laughs> wszystko powiedziałem. Myślałem, że coś jeszcze mam do dodania, ale nie. A, jego największy bajer, no przecież on ma pełną owiewkę. Tak, to jest zdecydowanie powód, dla którego warto nim latać. Pełna owiewka. To pamiętajcie, to bardzo ważne. A, kolejny feature. On się wam nie przegrzeje, dlatego że nie ma wapa, a wepa, a więc jego wada staje się zaletą.
Tu Spitfire, samotny jeździec, chce wybić całą naszą drużynę i całkiem nieźle mu to idzie, dobrze. Roll rate, na szczęście Heniusia jest akceptowalny, więc możemy coś spróbować. O, dobrze, dobrze, dobrze. Chodź tu, chodź tu Spitfire'ze. Chodź tu, chodź tu, chodź do mnie. Ten damage, ten damage. Po prostu druga asysta, tak. Czy to już wszyscy? Nie, jeszcze ktoś został. Mam całe trzydzieści jeden pocisków do tych absolutnie siejących śmierć i zniszczenie działek. Okej, gdzie jest, gdzie jest ostatni? Gdzie jest ostatni kowboj? Ostatni herbaciarz? Hmm, może wylądować i się dotankować oraz dozbroić? Hmm, nie, nie. Jak sami widzieliście, to działko po prostu tak odrąbuje skrzydła, że trzydzieści jeden pocisków w zupełności wystarczy. Tak, co jeszcze? Mamy chwilę spokoju. O, pff, ani chwili spokoju, dosłownie, ani chwili spokoju. Ale wracając, jest to wersja już B zero, a więc ma, jak zauważyliście, mniejsze skrzydła. Czy to jakoś wpływa na właściwości lotne? Właściwie nie. A ostatni kowboj postanowił się rozbić. Hmm. Typowe. Tak więc wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Drużyna wroga miała całe trzy fragi. Brawo. Ja miałem dwie asysty w tej bitwie, w sumie jest to więcej niż się spodziewałem. Potem niespotykanie dobrze umieszczonym pod względem B R U samolocie. Naprawdę. On jest tak dobrze umiejscowiony, jak tylko być może. Nie wiem. Może na, na przykład bitwy A S B albo na A B on się dobrze sprawuje. Moim zdaniem na realistykach, tu gdzie jest, jest po prostu kupą szmelcu i niczym więcej. Jest w miarę ładny, mi się podoba. Skrzydła ma troszeczkę a la Sztukas, ale jeżeli chodzi o właściwości lotne i w ogóle efektywność, to jest to moim zdaniem szmelc, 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 złom i kupa łajna. Ale przebrnęliśmy przez Heniusie sto dwanaście i teraz już zmierzamy prostą drogą do czegoś porządnego, a mianowicie Messerschmittów B F sto dziewięć serii E. Jeden z moich ulubionych maszynek. Tak więc do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, cześć!